Nie ma problemu. Ubezpieczanie mieszkania chociaż poubezpieczam. Znaczy mama.
Witam na pięćdziesiątce, na pięćdziesiątce u Henryka. Bardzo mi miło tutaj gościć i chcę przesłać specjalne życzenia od mojego kolegi Stanisława Jasiny, właściciela firmy ubezpieczeniowej Perfect. Życzę wszystkiego najlepszego szanownemu jubileuto, jubila, jubileuto, <laughs> jubilatowi, przepraszam.
Tak.
No będzie, będzie beka, że ja nie umiem tak wymówić. Oddaję Henrykowi, Heniowi ten mikrofon.
Eee,
Chcę podziękować Staszkowi za życzenia.
Staszku, dziękuję Ci za życzenia i chciałbym yy, w, w, yy, chciałbym do Twojego ubezpieczenia yy, yy, u Ciebie być i, i chciałbym jakieś zniżki mieć, to przejdę yy, do Ciebie. No. I tyle, no.
Henryk ma dużo do ubezpieczenia, samochody, kilka mieszkań, także liczy na,
E, zniżkę.
na zniżkę. Na pewno będzie.
No a sto procent.
Dziękujemy za życzenia.
I jeszcze jutro przychodzę.